Bogdan Mazurkiewicz, witam Państwa w naszym przypominaczu archiwaliów telewizyjnych. Nie ma co tracić czasu na pogaduszki, bo najważniejsze są tu materiały, do których obejrzenia Państwa namawiam. A rozpoczniemy sportowo. Sygnał do tego da osoba, która wprawdzie nie pojawi się w materiale, ale której głos rozpoznaje bardzo wielu bolesławian.
W mistrzostwach organizowanych przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji wzięło udział 20 zawodników. Rywalizowano na dystansie 200 metrów w 16 kategoriach wiekowych. Zawodnicy mierzyli się w trzech stylach: grzbietowym, klasycznym i dowolnym. Najlepsi pływacy tych zawodów to m.in. Damian Matusiewicz, Vanessa Piotrowska, Michał Cieśla, Gabriela Jośko, Maciej Dębiński, Marcin Małowiecki, Dorota Bernat, Robert Markowski, Weronika Niewiadomska, Kamila Kalinowska, Małgorzata Biały, Przemysław Sobczak, Jacek Wójcik i Janusz Zieliński. Mamy coraz więcej pływackich talentów, podkreślają nauczyciele bolesławieckich szkółek. Niektórzy z nich mogą pochwalić się naprawdę dobrymi pozycjami w wojewódzkich rankingach. Mimo że konkurencja w tym sporcie jest ogromna. Kolejne zawody pływackie w ramach otwartych Mistrzostw Bolesławca 2002 odbędą się 8 czerwca. Zgodnie z regulaminem przewidziano start na dystansie 60 metrów stylem motylkowym, grzbietowym, klasycznym, dowolnym i zmiennym.
Na pewno poznali Państwo ten głos słynnego Dzitka, czyli Ryszarda Niewiadomskiego. Kolejny materiał jest króciutki i pretensjonalny, ale wielu dorosłych obecnie ludzi zobaczy tam siebie, gdy mieli po kilkanaście lat.
Wszyscy dobrze o tym wiedzą, że wcale nie jest tak łatwo nakłonić dziecko do nauki. Młodzi uczniowie jeszcze nie rozumieją, że jest to tak zwana inwestycja we własną przyszłość. Dlatego dobrym sposobem jest nagradzanie dziecka za dobre efekty. Z pewnością świadomość nagrody może załagodzić żal, jaki czasami wzbudza strata czasu poświęconego na przykład na czytanie. Wczorajsze spotkanie na pewno było dla uczniów uwieńczeniem ich całorocznej pracy. W nagrodę otrzymali książki, które mogą pomóc im w dalszej nauce. Ale aby było ciekawiej, odbyła się również część artystyczna, w której młodzi ludzie odegrali krótkie przedstawienie. Z ciekawością i zainteresowaniem oglądali je dyrektorzy szkół, przedstawiciele samorządu oraz prymusy.
A teraz o placu między Asnyka i Łukasiewicza. O zagospodarowanie tego placu toczyły się boje między mieszkańcami a ówczesną samorządową władzą. Plan jego wykorzystania był też ważnym elementem kampanii wyborczej do samorządów, która w 2002 roku się odbyła.
Te kilka miesięcy do rozpoczęcia budowy jest bardzo korzystne dla wielu osób. To, że plac będzie jeszcze jakiś czas funkcjonował w obecnym kształcie, ucieszy na pewno pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Ci ciągle czekają na przeprowadzkę do nowej siedziby przy ulicy Cichej. Jeszcze jakiś czas pozostaną w tym starym budynku przy Łukasiewicza.
Myśmy się umówili z firmą, że nie będzie nas wyrzucała z tego budynku, bo mogłaby nas już stamtąd wyrzucić. No przynajmniej do końca października tego roku, a my, jak wiecie, w międzyczasie przygotowywujemy siedzibę MOPS-u na ulicy Cichej, tam w tej chwili trwa remont, więc mam nadzieję, że możemy spokojnie ten remont na ulicy Cichej zakończyć.
Także dzieci i miłośnicy placu zabaw jeszcze jakiś czas będą mogli korzystać z huśtawek umieszczonych przy ulicy Asnyka. Niektórzy skarżą się, że plac nie jest odnawiany, ale dzieje się tak ze względu na to, że po drugiej stronie ulicy powstaje już nowe miejsce zabaw.
Uporządkujemy ten plac z tyłu. Wczoraj zarząd też podjął jedną ważną decyzję, ponieważ myśmy tam mieli określoną ilość środków na uporządkowanie tego placu, ale w wyniku przetargu okazuje się, że cena zaoferowana przez wykonawcę została tak spadła, że z tych samych środków jesteśmy w stanie jeszcze dodatkowe roboty, a więc likwidację tych następnych kół betonowych wykonać w tym roku. I wczoraj zapadła decyzja na zarządzie miasta, że wykorzystujemy te pieniądze do końca. Być może, że do końca tego roku uda nam się uporządkować, czyli zlikwidować tą część betonową, nawieźć humusu, posiać trawę i przygotować od nowa ten plac dla potrzeb mieszkańców.
W budżecie zaplanowano 140 tysięcy złotych na remont placu zabaw przy Łukasiewicza. Firma, która kupiła plac sporów przy ulicy Asnyka, jest już na etapie projektowania, a inwestycja najprawdopodobniej zostanie rozpoczęta w marcu przyszłego roku. Planowany czas jej zakończenia przewidywany jest na listopad.
Ciekawi może Państwa, co tam miało zostać zbudowane. Ano, z zapowiedzi wynikało, że zjawiskowe centrum handlowe, niemal jak warszawskie Złote Tarasy. Już nowe władze miasta z prezydentem Piotrem Romanem zamieniły się jednak z tą firmą gruntami i ta w rezultacie zbudowała na tysiąclecia market Tesco. Niewiele więc brakowało, abyśmy mieli tu w centrum taki uroczy blaszak. Przypominamy właśnie materiały, które powstawały w gorączce kampanii wyborczej do samorządów lokalnych, w których na prezydentów startowali Józef Burniak, ówczesny prezydent Bolesławca, i Piotr Roman, ówczesny starosta bolesławiecki.
Na dzisiejszej sesji przyjęto uchwałę o przyznaniu staroście dodatku specjalnego w maksymalnej możliwej wysokości 40% wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego.
To jest około 2000 zł.
Brutto, to jest około 2000 zł brutto, czyli netto będzie to poniżej 1500 zł.
Przyznanie dodatku uzasadniono w projekcie uchwały koniecznością wykonywania przez starostę dodatkowych zadań o znacznym stopniu złożoności i odpowiedzialności. Projekt uchwały nie konkretyzuje, o jakie zadania chodzi. Starosta otrzymywał dodatek przez minione 2 lata. Rada, która chce przyznać dodatek specjalny przewodniczącemu zarządu, musi co roku podejmować taką uchwałę. Problem w tym, że Rada podjęła decyzję dziś, a starosta pieniądze pobierał od stycznia. Rada nie powinna podjąć tej uchwały w styczniu?
Powinna.
Czyli od stycznia pobierał pan ten dodatek?
Od stycznia pobierałem przez kilka miesięcy, następnie w momencie, gdy zorientowałem się, że ten dodatek, że nie ma tej uchwały, po prostu z niego zrezygnowałem.
Starosta jednak najprawdopodobniej nie będzie musiał zwracać pieniędzy do budżetu powiatu.
Rozmawialiśmy z Urzędem Wojewódzkim, który sprawuje nadzór prawny i oni uznają, że jest to oczywista pomyłka i po prostu ta uchwała powinna zostać przez nadzór zatwierdzona.
Nie zmienia to jednak faktu, że pieniądze były od stycznia wypłacane staroście bez żadnej podstawy prawnej, czyli niezgodnie z prawem.
Na chwilę przenosimy się teraz poza Bolesławiec, a konkretnie do Iwin. 20 lat temu stanął tam pomnik poświęcony górnikom nieistniejącej już wówczas kopalni rudy miedzi Konrad.
Pomnik ma być hołdem dla około 3000 górników, którzy przez 53 lata działania kopalni i dzięki swojej pracy stymulowali rozwój gminy i okolic. Budownictwo, infrastruktura i kultura. Duże nakłady na te dziedziny rozwoju były skutkami obecności kopalni Konrad w Iwinach.
Generalnie pomysł o wybudowaniu i otwarciu pomnika górnikom Zakładów Górniczych Konrad wyszedł z inicjatywy tu mieszkańców osiedla Iwiny, jak i również samorządu gminy Warta Bolesławiecka. Ja jestem szczęśliwy, że tak duże poparcie społeczne ta inicjatywa znalazła, bo dzisiejsza uroczystość zgromadziła tu rzeszę ogromnej ilości mieszkańców, którzy w ten sposób wyrazili swój hołd tej ciężkiej pracy braci górników kopalni Konrad.
W odsłonięciu pomnika oczywiście brali udział również byli pracownicy kopalni.
Przede wszystkim im ten pomnik jest, ich pamięci został tutaj wybudowany i chcielibyśmy, żeby zawsze przypominał naszym wnukom, prawnukom, następnym pokoleniom, że była tu kopalnia matka, która dawała życie mieszkańcom tego osiedla, tych powiatów dwóch, złotoryjskiego i bolesławieckiego, a szczególnie mieszkańcom gminy Warta Bolesławiecka.
Gmina Warta Bolesławiecka wydała na pomnik 3000 zł.
Gdyby kosztował 10 razy więcej, 100 razy więcej, warto by zapłacić, ponieważ to, co kopalnia zostawiła dla tej gminy, tą szansę rozwoju, to naprawdę ta cząstka to jest tylko cząsteczką tego wkładu, który kopalnia nam zostawiła.
Pękła rura. Niby trywialna sprawa, ale okazuje się, że mogła mieć związek z przypuszczeniami historyków i legendami o podziemnych tunelach, które łączyły m.in. Bazylikę Maryjną z budynkiem pobliskiego banku.
Pani Halina Danielewicz z Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Bolesławcu prawie nieustannie dowodziła akcją.
Został rano wykonywany tu taki wykop pod kabel elektryczny i wystąpiło jakiś tam mały taki wyciek wody. No i pomału, pomału od rana zaczęliśmy kopać w pobliżu naszej sieci. No i coraz to większa ta woda.
Woda jednak nie pochodziła z rur wodociągowych. Znaleziono rury zupełnie nienależące do przedsiębiorstwa. Woda lała się tak długo i tak mocno, że szukano jej źródła do bardzo późnych godzin wieczornych.
To żeśmy zaczęli analizować najpierw z tamtej strony, bo tam jest tam sucho, zasypaliśmy, to zaczęliśmy z tej strony. I ona tu zaczęła napływać, i to tak zaczęła napływać za dużo, nie? Żeby to była gruntowa, bo tu w tym rejonie jest bardzo wysoki poziom wody gruntowej, nie? Ale bądź mądry i teraz znajdź, kurczę, skąd to napływa.
To najprawdopodobniej jest gruntowa, tylko nie wiemy, skąd ona się do tych rur właśnie dostaje, w którym miejscu się dostaje.
Lejąca się woda nie była awarią i mogła mieć związek z podziemiami, które przebiegają pod tą częścią miasta. W jednym z naszych programów z cyklu Odkrywamy Historię opowiadaliśmy o tym.
Teoria, która jakby głosi, że to właśnie całe urządzenie miało służyć do odprowadzania dodatkowych opadów wody, czy powiedzmy nadmiaru z budynków upływającej, świadczy o tym ten odcinek rury, który jest wyprowadzony zresztą nie tylko w tym miejscu, w innych miejscach takich wypustów jest więcej i można domniemywać, że były one właśnie celowo wyprowadzane do tego tuneliku przelewowego. Co jeszcze świadczy o tym, że tutaj często przepływa woda. No są takie zacieki na dnie, które wskazują na regularny odpływ. Zresztą, tak jak już wcześniej mówiłem, trudno spodziewać się, że na początku XIX wieku, czy u schyłku XIX wieku raczej, przepraszam, ktoś budowałby tego typu tunele do celów obronnych.
No nie ma żadnego niebezpieczeństwa, tylko gdzieś ten wyciek trzeba zlokalizować i go po prostu no, zlikwidować.
Po kilku godzinach wyciek udało się zatamować. Wykop został zabezpieczony i zasypany.
A teraz będzie o butach Edwarda Szutera. Zorientowani w sprawie wiedzą oczywiście, że nie chodzi o jakieś zdjęte z jego stóp obuwie. Ale nie wszyscy orientujący się w tym, o co chodzi, wiedzą, co się z tymi butami ostatecznie stało. Tu znajdziemy odpowiedź.
Tak wyglądała praca nad słynnymi butami Edwarda Szutera. Były dokładnie zaprojektowane według pierwowzoru kupionych kilkanaście lat wcześniej autentycznych butów artysty. A to już spacer po Bolesławcu. Każdy z butów ważył około 50 kg, miał 3 metry długości i 2 metry wysokości. Wybraliśmy się do Lubkowa, do samotni Edwarda Szutera, aby sprawdzić, co dalej stało się z butami.
Któregoś dnia, kiedy stały już dosyć długo na podwórku i czekały na ewentualną realizację dalszych planów, wiedziałem już, że nie mogę tego zrobić, że już nie mogę liczyć na żadnych sponsorów, że jeżeli kiedykolwiek cokolwiek robić, to muszę robić na własny koszt. A te akcje, które miałem w założeniu, a więc wędrówka do Paryża, no były za kosztowne jakby na obecną chwilę, jakąś taką finansową moją. Dlatego postanowiłem, że spalę je i wyprowadziłem je na takie pobliskie wzgórze mojego domu i kiedyś wieczorem podpaliłem je i spłonęły. Wiatr rozwiał wszelkie szczątki, ten popiół gdzieś tam po polach i być może wiatr zaniósł te buty w te miejsca tam, do których chciałem dojść w nich.
Szkoda, że wielkie buty nie znalazły jakiegoś stałego miejsca, choćby w naszym mieście. Edward Szuter jednak nie żałuje tego, co z nimi zrobił.
Myślę, że buty spełniły swoją rolę, takie jakie było pierwsze założenie artystyczne tej idei, a to, że nie wydarzyły się te wszystkie happeningi w tych różnych miejscach, o których mówiłem, to było pewne niezrozumienie sponsorów, którzy początkowo zaoferowali mi pomoc w realizacji tego.
Gigantomania jednak nadal panuje na podwórku artysty. Niedawno wyrosły mu potężne purchawki.
A więc wysokość ma 25,5 cm, a długość no 30, myślałem, że trochę więcej, tak, 30 cm.
W Lubkowie zatem butów już nie można zobaczyć, ale warto obejrzeć galerię artysty. Funkcjonuje tu ona od 2 lat.
Ten mój dom, pracownia istnieje, już funkcjonuje od 10 lat. Prace były dotychczas przechowane w pracowni gdzieś tam, że już nawet nie mogłem się ruszyć, dlatego teraz one już są normalnie eksponowane. Każdy może przyjechać, każdy może obejrzeć, porozmawiać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to mogę opowiadać o różnych rzeczach, o jakichś tam przyczynach pewnych historii, zdarzeń mojego życia, napić się kawy, pobyć chwilę i sobie odjechać.
Problem jest tylko jeden. O wiele łatwiej przyjechać do Lubkowa niż odjechać z tego uroczego miejsca.
I wracamy do trwającej w 2002 roku kampanii wyborczej do samorządów.
Zaczynamy dzisiaj kampanię wyborczą, czyli zaczynamy. Aby coś zacząć, to z czegoś trzeba się rozliczyć. Przez 4 lata w powiecie rządziliśmy tylko w gminie miejskiej Bolesławiec, czyli inaczej w mieście Bolesławcu. Dlatego chcemy przedstawić dla naszego elektoratu, jak rządzimy i jak potrafimy rządzić.
Zrealizowaliśmy wspólnie z naszymi koalicjantami 90% założeń programu wyborczego.
Było to możliwe dzięki temu, że nie wdawaliśmy się w awantury z opozycją, która za wszelką cenę próbowała nam udowodnić, że nie umiemy rządzić, tylko konsekwentnie, punkt po punkcie wykonywaliśmy nasze obietnice.
Po podsumowaniu minionych 4 lat zaprezentowano kandydatów w wyborach bezpośrednich. Są nimi Józef Burniak na prezydenta Bolesławca, Jan Kowalik na burmistrza Nowogrodźca, Franciszek Bachur na wójta gminy wiejskiej Bolesławiec, Tadeusz Gąsiorowski na wójta gminy Gromadka. Na wójtów Warty i Osiecznicy koalicja kandydatów jeszcze nie ma. Do Sejmiku Dolnośląskiego kandyduje Stefan Zbieg.
To nasi mieszkańcy zweryfikują przy urnach wyborczych, czy dobrze przygotowaliśmy się do pełnienia funkcji publicznej. Czy wystawiliśmy właściwych kandydatów. Czy nasze programy wyborcze są idealne, prawdziwe i odpowiadają oczekiwaniom mieszkańców.
Po rozliczeniu się z realizacji programu i zarysowaniu programu na następne 4 lata przedstawiono tych, którzy program mają realizować. Każdy kandydat został przedstawiony i nagrodzony oklaskami. W międzyczasie padła również istotna deklaracja.
Przystępując do samorządowej kampanii wyborczej, deklarujemy po raz kolejny, że nie będziemy prowadzić kampanii negatywnej. Będziemy dyskutowali z naszymi konkurentami na argumenty merytoryczne, a nie na pomówienia i opluwania.
Motywujące dla kandydatów mogły być również te słowa.
Nikt nie jest skazany na sukces, ale każdy z kandydatów jest potencjalnym zwycięzcą. Nie stać nas, by 27 października wyborcy Lewicy pozostali w domu. Wielka w tym rola wszystkich naszych kandydatów. Musimy znaleźć wyborców, bo oni nas szukać nie będą.
Na koniec spotkania kandydaci SLD-UP wspólnie z zespołem Sumptuastic odśpiewali piosenkę, która towarzyszyć będzie kampanii wyborczej koalicji.
Szukaj dobrze, bo to wybór twój. Zmian nie cofniesz, taki życia ból. Potrzebujesz mnie, a ciebie ja. Razem chodźmy drogą w lepszy świat.
Z tych przedstawionych kandydatów tylko Tadeuszowi Gąsiorowskiemu udało się wywalczyć wójtostwo w Gromadce. Reszta przegrała tamte wybory. A Sumptuastic od 2016 roku też nie daje oznak życia, choć pojawiły się właśnie doniesienia o jego powrocie. I mamy już 2003 rok. Jest już dawno po wyborach samorządowych. Na jedną z tego oznak są zmiany, które nastąpiły na wielu stanowiskach. Nowym dyrektorem szpitala powiatowego został Dariusz Kłos.
Prowadzenie szpitala to bardzo łagodne określenie tego, co czeka nowego dyrektora. Zadłużenie bolesławieckiego ZOZ-u wynosi bowiem 14 milionów złotych, a miesięcznie dług rośnie o kolejne 600 tysięcy. Nowy dyrektor naczelny Dariusz Kłos jako podstawowy cel wyznaczył sobie uzyskanie płynności finansowej, gdyż obecna sytuacja uniemożliwia szpitalowi prowadzenie bieżącej działalności. Dyrektor powiedział, że jest wiele narzędzi, które mogą doprowadzić do uzyskania stabilizacji.
Trudno mi powiedzieć, czy mam sposób na ten szpital. Jestem w tej chwili na etapie takiego diagnozowania. To znaczy musimy ustalić przede wszystkim tutaj wspólnie z kadrą kierowniczą, w jakim miejscu, w którym miejscu szpital znajduje się. I to są te pierwsze działania, które podejmujemy.
Dariusz Kłos podkreślił, że szpital w Bolesławcu ma wiele atutów i ma wiele szans, jakich na razie nie zdradził. Zapytany o skutki częstych zmian dyrektorów szpitala, Dariusz Kłos odpowiedział, że będzie pracował tak, jakby miał tu pracować do końca życia.
Ja jestem pełen podziwu dla kadry i kierowniczej, i dla pracowników, że w takiej bardzo trudnej, niekorzystnej sytuacji udaje się prowadzić tę działalność. No ale to nie chodzi o to, żeby egzystować, tylko żeby ta działalność była prowadzona tak, jak być powinna, czyli z odpowiednią jakością.
Nowy dyrektor nie chciał zdradzić warunków swojej umowy, nie chciał też oceniać poprzedników.
I to też nie jest tak, że ten szpital był źle zarządzany i popełniano same błędy. Tak jak powiedziałem, ten proces restrukturyzacji trwa, natomiast on się wiąże z różnego rodzaju, no niestety niepopularnymi decyzjami.
Opracowanie strategii dla szpitala to kolejny cel nowego dyrektora. Zwolnienia są pewnie nieuniknione, ale te decyzje muszą wynikać z przeprowadzonych analiz i wyliczeń. Należy pamiętać, że szpital to nie jest przedsiębiorstwo, gdzie można od tak sobie zamknąć linię produkcyjną, podsumował rozmowę Dariusz Kłos.
I coś, co lubimy najbardziej, materiał z młodymi wówczas ludźmi. To na ich przykładzie najlepiej widać, jak wiele się zmieniło przez te 20 lat.
Dziennik Rzeczpospolita i miesięcznik Perspektywy ogłosiły ranking najlepszych szkół ponadgimnazjalnych w całej Polsce. Pierwsze liceum ogólnokształcące w Bolesławcu znalazło się w czołówce. Według tych liczących się periodyków pierwszy ogólniak zajął 140. miejsce spośród 6000 szkół.
Z tego rankingu wynika, zresztą uczestniczyłem w tym ogłoszeniu wyników tego rankingu w Warszawie 8 stycznia. Wynika, że nasza szkoła zajmuje takie poczesne miejsce, jeżeli chodzi o naukowy ruch olimpijski.
Do ustawienia tego rankingu brano pod uwagę udział szkoły w olimpiadach i konkursach. Na szczeblu szkolnym, na szczeblu okręgowym i na szczeblu centralnym. No i to brano pod uwagę takie wskaźniki jak procent ogólnej liczby uczniów, ilość laureatów i finalistów.
140. miejsce na 6 tysięcy szkół w Polsce, pierwsze miejsce w byłym województwie jeleniogórskim i oczywiście w Bolesławcu. Ta statystyka zaczyna przemawiać jeszcze z większą siłą, gdy poznaje się młodych ludzi i ich nauczycieli, którzy na ten sukces pracują. Dyrektor pierwszego liceum Stanisław Małkowski wczoraj zaprosił do swojego gabinetu tych olimpijczyków, którzy zakwalifikowali się w tym roku do etapów okręgowych różnych tematycznych olimpiad. Jak widać, zebrała się spora grupa prymusów. Taka ilość nieprzeciętniaków mogłaby spokojnie utworzyć jedną klasę w tej docenionej szkole. Są to uczniowie, którzy już mają wyznaczone terminy swoich rozgrywek na wiedzę i inteligencję, a będą to olimpiady języka francuskiego, niemieckiego, angielskiego, olimpiada historyczna, biologiczna, chemiczna oraz wiedzy o Unii Europejskiej. Dla wielu z tych ludzi to szansa na najwyższą nagrodę, indeks uczelni. Kto tym razem po nią sięgnie, rozstrzygnie finałowa rozgrywka na szczeblu centralnym.
A teraz dowiemy się, że i prezydent Bolesławca czasem opowiada bajki. Założeniem akcji jest rozbudzanie wrażliwości i wyobraźni dzieci poprzez czytanie im bajek przez dorosłych. Cała akcja trwała w Bolesławcu przez 2 tygodnie. W tym czasie dzieci mogły usłyszeć bajki czytane przez osoby znane w mieście.
Słuchali bajek z ust osób, którym chcę podziękować. Między innymi pan prezydent Piotr Roman, pani Krystynie Boratyńskiej, naczelnik Wydziału Oświaty, pani Janinie Piestrak-Babijczuk, panu Zdzisławowi Abramowiczowi, panu Grzegorzowi Menetowi, dyrektorowi Badera, księdzu Andrzejowi z kościoła w Rynku, pani Katarzynie Biegasiewicz, reporterowi telewizji Azartsat, pani Józefie Witas, panu Krzysztofowi Pieszko.
Każdego dnia dzieci mogły wysłuchać bajek i uczestniczyć w zabawach związanych z tekstem czytanych utworów. W ciągu 2 tygodni przez szkołę językową przewinęło się ponad 200 dzieci. Były to najczęściej przedszkolaki, ale również uczestnicy półkolonii organizowanych w szkołach. Dzisiejsze spotkanie z prezydentem miasta było ostatnim w tym cyklu. Poza samym czytaniem i rozmową na temat przeczytanego tekstu, dzieci miały okazję zadać prezydentowi pytania związane z funkcją, którą pełni. Oczywiście najważniejsze pytanie dotyczyło tego, czy prezydent czyta też bajki swoim dzieciom.
Pan prezydent czyta bajki, ale czyta swoim dzieciom, ale dzieci już za bardzo nie chcą, są już wyrośnięte i już nie chcą słuchać, ale kiedyś im czytałem więcej.
Kolejną atrakcją spotkania była obecność na nim miejscowego pisarza, którego wiersz odczytała Józefa Witas. Ryszard Gruchawka z Wilczego Lasu jest już autorem tomików wierszy wydanych przez Iskry i Krajową Agencję Wydawniczą. Poza felietonami, poezją i prozą pisze on bajki i wiersze dla dzieci.
Uważam, że każdy dobrze szanujący się literat powinien właśnie zdecydować się na pisanie dla dzieci, bo uważam, że kształtują nie tylko wyobraźnię dziecka, ale kształtują również wyobraźnię tego kogoś, kto zdecyduje się na pisanie wierszy dla dzieci. I uważam, że ten świat, który teraz jest na krawędzi zwariowania, uważam, że potrzebuje takich dzieci, szczególnie wierszy właśnie szczególnie dla dzieci.
Uśmiechy i zadowolenie na twarzach dzieci biorących udział w całej akcji świadczą o tym, że była udana. W czasie ferii stała się kolejną propozycją dla wielu dzieciaków, które nie miały okazji, by wyjechać na zimowiska. Ogólnopolska akcja czytania dzieciom trwa jednak nadal. Powodzenie tych dwutygodniowych zajęć ośmieli może innych do tego, by powrócić do tej idei, być może w jakiejś innej ciekawej formie.
Zaczęliśmy od sportu i na sporcie skończymy. Tym razem będzie to koszykówka.
W rozgrywkach ligi udział wzięło 8 zespołów. Pierwsza faza rozgrywek polegała na meczach każdy z każdym i doprowadziła do podziału ligi na dwie grupy. Jedna, tak zwana silna, walczyła potem o zajęcie miejsc od pierwszego do czwartego, natomiast w grupie słabszej rywalizowano o dalsze pozycje.
No ja jestem po pierwsze bardzo zadowolony z formuły tej imprezy, to znaczy, że mogła się spotkać młodzież ze swoimi troszeczkę starszymi kolegami, z dorosłymi i wspólnie razem spędzili czas na sali i uważam, że to jest nasze zwycięstwo, nasze to znaczy Międzyszkolnego Ośrodka Sportu i jego pracowników, którzy dołożyli tutaj wielu starań.
Liga zrzesza wszystkich chętnych, którzy mają ochotę spędzić swój wolny czas na sportowo. Wśród zawodników są lepiej i gorzej grający, ale nikomu nie przeszkadza to w dobrej zabawie ze szczyptą sportowej rywalizacji.
Bardzo dobra rzecz, że takie coś powstaje, że można grać po prostu w koszykówkę, bo praktycznie nie ma gdzie grać oprócz tej ligi, nie ma za bardzo gdzie grać. Są kluby, ale to tylko zrzeszają zawodników, a tutaj są po prostu zawodnicy z wszystkich, z różnych miejsc i po prostu jednoczą się i grają. I myślę, że to jest bardzo w porządku.
W zakończonym sezonie rozegrano 40 meczów. Królem strzelców został Kamil Abramowicz z drużyny Rinkersów. Średnia zdobytych punktów, jaka przypadła na jeden mecz, wyniosła 124 punkty.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które pomagały bardzo mocno w przeprowadzeniu rozgrywek w tym sezonie. Przede wszystkim sędziom tychże rozgrywek, panom Tomaszowi Benesiewiczowi i Adamowi Myjkowskiemu.
Ostatecznie w rozgrywkach Powiatowej Ligi Koszykówki zwycięzcą okazała się drużyna Rinkersów. Drugie miejsce zajął zespół Basket, a miejsce trzecie i czwarte drużyny Boskie Kozy i Szotersi.
Pragnę wszystkich zaprosić za rok na czwarty sezon Powiatowej Ligi Koszykówki.
Były niegdyś drużyny koszykarskie w Bolesławcu, które rywalizowały w rozgrywkach ligowych. Niestety to już tylko wspomnienie i nie ma nawet takich podwórkowych rozgrywek w tej dyscyplinie sportu. Ale myślę, że będzie kolejny program z telewizyjnej taśmoteki za tydzień. Zatem do następnej środy, do zobaczenia.